Co jako dietetyczka jem w ciągu dnia. Sobotę zaczynam koło 8 z zakwasami na skośnych brzucha po poprzednim treningu. Robię kakaową owsiankę ze skyrem, borówkami, gorzką czekoladą i migdałami. Odpowiednio zbilansowana owsianka to naprawdę świetne śniadanie. Potem kawa z mlekiem i siadam, żeby poczytać książkę. Ogarniam się, ubieram i jedziemy do Lidla, żeby zrobić zakupy spożywcze na cały tydzień. Kupujemy m.in. na spróbowanie takie czekoladowe wafle ryżowe, bardzo smaczne, ale niestety w składzie jest dodatek cukru. Zjadam dwa i zabieram się za rozpakowywanie zakupów i nagrywam przy okazji haul, który jest już na profilu. Potem sprzątam w lodówce i układam kupione produkty. Kupiłam sobie też nową piękną matę do domu i może dzięki niej zmobilizuję się do rozciągania. Wstawiam pranie i ubieram się ciepło, żeby iść pobiegać. Robię spokojne 7 km i tym razem staram się biegać w tak zwanej drugiej strefie, więc wolniej niż zazwyczaj. Po powrocie biorę kreatynę, suplementy, piję dużo wody i zabieram się za obiad. Robię sałatkę z cebulą, pomidorem, ogórkiem, do tego komosa ryżowa, która jest między innymi źródłem pełnowartościowego białka, a mój chłopak zajmuje się przygotowaniem steka. Całość wychodzi naprawdę pysznie. Jemy i oglądamy odcinek serialu, po czym biorę prysznic, wieszam pranie i zbieram się do wyjścia. Jedziemy do galerii, bo muszę zareklamować buty i przy okazji oglądamy już rzeczy do nowego mieszkania. Po powrocie robię kolację, tortilla z jajkiem, fetą i pomidorem. Jem i siadam do montażu filmu. Po publikacji składam jeszcze pranie i już w łóżku oglądam ulubiony serial.